Cześć, witam na kanale infouprawa. Pora na cięcie truskawki. Miałem już co prawda ją ciąć tak ze dwa tygodnie temu, nie starczyło czasu. Te, termin cięcia następuje teraz, czyli tak pod koniec marca. No i dobra, cięcie truskawek. Na czym polega cięcie truskawki? I napisałem w tytule, że najlepszy sposób, dlatego żeby zwrócić Waszą uwagę, jak również podkreślić, że nie ma według mnie najlepszego sposobu na cięcie truskawki. A dlaczego? Pokazywałem już na moim kanale, to było y, dwa lata temu ciąłem, rok temu pokazywałem ten i jak cięcie na plonowanie wpłynęło. Powtórzę tak tylko, że ciąłem tak, ciąłem do zera, ciąłem tak, że troszkę zostawiałem, ciąłem tak, że, że zostawiałem wszystko, oprócz takich tych. Ciąłem tak, że y, obcinałem boki, zostawiałem tylko środek. I jak to wpłynęło na plonowanie? Czy jakieś cięcie było lepsze? Według moich obserwacji cięcie nie wpłynęło znacząco na plonowanie. To znaczy, czy ściąłem wszystko, czy nie ściąłem nic, czy ściąłem tak trochę ten, plonowanie było podobne. Podobne. Nie było jakichś bardzo dużych różnic. Czyli można rzec, że plonowanie było podobne. Pytanie więc brzmi, czy ciąć truskawki? Na pewno trzeba wybrać to, co tutaj uschło. To jest na sto procent. No ale dobra, powybieram sobie takie suche i co dalej? Truskawki chcą się rozmnażyć. Pokazywałem, jak to właśnie ciąłem na jesień, bo one tam puszczały takie wąsy, pędy, z których wychodzą później korzenie. To możemy ładnie porozmnażyć, możemy mieć nowe truskawki. Ale ja tego nie potrzebuję, mi zależy na tej, więc to wszystko usuwałem już wcześniej. Jeśli tego nie usunęliście i macie tu taki pęd, który na przykład tu wszedł, należy to usunąć. Można to rozmnożyć sobie, sobie wziąć, zrobić nowe. Jednak nie powinniśmy tego trzymać, bo to ta truskawka zużywa moc nie tylko na siebie, ale też na tą, też na tą, a to puszcza załóżmy, nie wiem, dziesięć takich i te truskawki wtedy będą mniejsze. A więc to już mamy ten załat- załatwione, ale jeszcze jedna ważna informacja. Jak plonowanie tych truskawek, których nie ciąłem wcale, było równie dobre jak tych innych, tak obawiam się, że nie cięcie wcale truskawki sprawi, że te plony będą gorsze. To znaczy, będzie tych tru-, truskawek dużo, ale ta truskawka, załóżmy taki przykład, nie będzie taka, a będzie taka. Więc no będzie według mnie kiepska. Więc według mnie warto ciąć truskawki.
Czy to obetniemy tak, bo ja po, pokażę zaraz ten jeden mój jakby sposób, którym teraz będę ciął, ale czy to obetniemy trochę, wiecie, to te boki, żeby tu trochę zostawić, według mnie warto te truskawki właśnie ciąć. Bo jeśli tego nie obetniemy, to nie dość, że te truskawki będą nie takie, tylko takie, to według mnie takie duże zagęszczenie może sprzyjać występowaniem chorób. No i dobra, obetnijmy sobie truskawkę. Czy trzeba ciąć? Nie, można to wyrywać. Jednak jak to nie jest mocno jakby jeszcze przymocowane do tej gleby, jak to jest krótko, te tru-, truskawki są krótko w tej glebie, jak te truskawki nie mają dobrze rozwiniętego systemu korzeniowego, jak one są tutaj krótko, to może to sprawić, że te truskawki przy takim rwaniu, jak ja to rwę, to mogą nam wyjść z tej ziemi, co będzie oczywiście niekorzystne. Po, po, po prostu wyrwiemy nie, nie tylko to, co jest suche, ale wyrwiemy też tę, tą truskawkę, na której nam zależy. I co dalej? Usunąłem to, co jest tutaj takie na, na szybko. Należy też według mnie pousuwać te, te listki, które są takie brzydkie. Brzydkie liście usuwamy stale. Wszystkie. Tak szybko tnę, bo zaraz do pracy. Brzydkie liście stale wszystkie. O, tak. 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 Zobaczcie sobie, zostawiłem sobie trochę. Trochę nowych. Tutaj fajnie to wszystko powychodzi. Takie stare e, wszystkie pousuwałem i mniej więcej tak to tutaj wygląda. Mniej więcej tak tą truskawkę zostawiłem. No dobra, jeszcze jakieś tam kosmetyczne wyrywanie. O, zobaczcie sobie. Następna sztuka w innym miejscu. Wyrywamy szybciutko. Te takie uschnięte. Tak. O, pyk, pyk. Wyrywamy. Można to wszystko też obciąć sekatorem. No i tak to tutaj wygląda. Trochę nowych zostawionych, to fajnie teraz nam będzie rosło. Następna truskawka. Wyrywamy wszystko to, co jest tutaj. Tak jak mówię, gdy macie ją na przykład, nie wiem, pierwszy rok czy, czy, czy coś, nie radzę tak robić, tylko ciąć. Bo jeśli, yy, tak jak powiedziałem, można wyrwać całą tru, truskawkę, a wtedy no po co, po co jej niszczyć ten system korzeniowy. Więc po, pozbywam się wszystkich takich, wiecie, brzydkich. O, poczekajcie. O, następnie tak.
Tak, tak, o tak. No i tak, nie ma się co z tym bawić, że wiecie, patrzę sobie tutaj liścia, tego, tego tak, a tego nie. Ja to po, po prostu robię szybko, żeby to szybko zrobić i czy jeden więcej liść się utnie, urwie, to nie ma to takiego znaczenia, bo to i tak będzie, będzie rosło. Nie, nie chcę do zera tego golić, bo to tu już fajnie mi od, odrasta, fajnie to wyrośnie, więc tak te truskawki tutaj wyglądają ścięte. Jeszcze jedna truskawka i potem wam pokażę efekt końcowy, jak to wszystko będzie wyglądało, bo no nie ma to co tu, co tu gadać. No, yy, nie obrywam tego tylko jak jest, wiecie, deszcz. Yy, no deszcz był wcześniej, ale teraz fajnie słońce świeci, więc to mi fajnie tutaj będzie. Yy, nic się nie, nie stanie. Nie tnę tego jak jest deszcz, żeby to nie sprzyjało chorobom grzybowym. Najpierw te, ale wiecie, mogę też to tak złapać na dobrą sprawę i poobcinać, o tak, wszystko. Mogę to tak też zrobić. Tutaj jeszcze tą jedną, która jest tro-, trochę mniejsza, poobrywam, żeby to było ładniej widać. Zobaczcie sobie. O, tak. E, tutaj brzydki listek usuwam. Tego, tego, tutaj następnie też tak rwę. Tu utnę. Zobaczcie sobie, tak, tak, zostawiłem sobie tyle. Zostawiam tyle. Dobra, jeszcze tego i tyle. I to sobie fajnie tutaj poodrasta. Natomiast tutaj, o, tak, tak, tak. Te wszystkie, które są brzydkie, obcinam. Obcinam wszystko. Wszystko, co jest tutaj e, brzydkie. No a jeśli chodzi o pierwsze nawożenie truskawki, to nastąpi u mnie ono e, na początku kwietnia, no czyli już za niedługo, załóżmy za około dziesięć dni. Za około dziesięć dni będę nawoził po prostu jakimś nawozem do truskawek. Nawozem takim mikroelementowym. Zobaczmy sobie wszystkie te truskawki za chwilę. Truskawki zostały na szybko ścięte. W skrócie obrywałem te, czy tam też ściąłem to, co już jest, wiecie, brąz, to co ma ślady, o, na przykład jeszcze tak jak tu, ma jakiś ślad, wszystko obrywałem, a przynajmniej się starałem tak właśnie, właśnie robić. Dodatkowo, jeśli by zostało mi zbyt dużo liści, takie by było zbyt duże zagęszczenie, to też bym jeszcze poobcinał, poobrywał. Tak zrobiłem w przypadku kilku sztuk, że wiecie, było jeszcze dużo więcej tego, to trochę jeszcze sobie poobcinałem, poobrywałem. Więc tak wyglądają moje truskaweczki. Jedną sztukę muszę dosadzić, ją już dos-, dosadzam od roku chyba. No, ale dobra, patrzcie sobie. Tak to tutaj wygląda.
Jeszcze zdarzy się jakiś taki listek, ale to wiecie, na szybko, nie jest źle. Tak, będzie dobrze, będą truskawki dobrze w tym roku plonowały, będą dobrze rosły. To trzeba jeszcze tego się pozbyć ten. Więc dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do zakupu mojej książki Infouprawa, jak uprawiać warzywa, o uprawie aż sześćdziesięciu czterech warzyw. Można tą książkę kupić na stronie infouprawa kropka p l, jak również na Allegro. Zachęcam też do zakupu kalendarza warzywnika. A tutaj truskaweczki. Zakończona pielęgnacja. Pozdrawiam.